Cześć, z tej strony Jaro, witajcie na moim kanale. Słuchajcie, złamałem gimbala ostatnio na siłowni, więc nagrywam w mega spartańskich warunkach. Nie chcielibyście widzieć tej układanki, którą musiałem zrobić, żeby ten telefon ustawić. <laughs> Masakra totalna. Ale słuchajcie, temacik dzisiaj wpada taki. Dlaczego warto wykonywać serię treningu siłowego do upadku mięśniowego? Słuchajcie, ja tak ćwiczę już od wielu lat i naprawdę przynosi to fajne efekty i daje uczucie niesamowitego, fajnego przepracowania yy, danej partii mięśniowej. Yy, angażując yy, w trakcie tego upadku mięśniowego wszystkie włókna mięśniowe, ponieważ te, które najpierw yy, odpadają, yy, zostają wyczerpane, włączają się kolejne, kolejne, aż do całkowitego upadku mięśnia. Także jest to naprawdę bardzo, bardzo fajne i korzystne. A korzystne już Wam mówię do czego. Ale zanim to jeszcze powiem, yy, słuchajcie, najważniejsze jest to, że nie jest to trening do yy, osób wczesno początkujących, ale dla średnio zaawansowanych, dla osób zaawansowanych, które znają poprawną technikę wykonywania ćwiczeń i generalnie czują się już na siłowni w miarę swobodnie, żeby nie powiedzieć bardzo swobodnie. No ale przejdźmy do konkretów. Taki trening do upadku mięśniowego stymuluje mięśnie do wzrostu w taki sposób, że wykorzystuje mięsień w stu procentach i powoduje jego największe uszkodzenia, tak jak już wspomniałem, z uwagi na to właśnie, że wyczerpuje wszystkie zasoby mięśnia. Do tego poprawia regenerację i odbudowę tego mięśnia. Czyli generalnie dzięki temu niszczymy go tak bardzo, że musi odbudować się on dużo większy. Te włókna muszą odbudować się większe, ponieważ zostają uszkodzone i to we wszystkich zakresach. Czyli tak jak już wspominałem, po prostu wszystkie włókna są wykorzystywane, ponieważ mięsień musi użyć wszystkiego, ponieważ zbliżając się do upadku cały czas nowe zasoby po prostu włącza, żeby móc dalej pracować.
Yy, Dodam tu od razu przy okazji, że kiedy wydaje ci się, że masz już upadek mięśniowy, dołóż do tego jeszcze kilka powtórzeń i wtedy będzie upadek mięśniowy. To jest właśnie to. Kiedy głowa już ci mówi, że nie, to ty jedziesz dalej i kurczę, naprawdę wtedy jest ten upadek, kiedy już naprawdę nie jesteś w stanie nic a nic zrobić. Takie ćwiczenia do upadku zwiększają oczywiście dzięki temu też siłę mięśnia, czyli maksymalną siłę w danym ćwiczeniu. Z uwagi właśnie na to wszystko, co wspomniałem po prostu. Do tego oczywiście wytrzymałość mięśniową poprawia taki trening. Tutaj to będzie naprawdę odczuwalne. Zwiększa przy okazji też wydolność tlenową. No i poprawia wydolność anaerobową. Czyli generalnie chodzi o to, że yy, poprawia pracę organizmu w warunkach beztlenowych. No co oczywiście w treningu siłowym jest niesamowicie ważne, ponieważ większość tych wszystkich naszych ćwiczeń pod oporem ciężaru właśnie w takich warunkach się odbywa. Dlatego fajnie adaptuje organizm i przyzwyczaja go do pracy właśnie w tych warunkach beztlenowych. No, to była taka króciutka wstawka. W zasadzie nie mam nic więcej do dodania. Spróbujcie tego sobie, jeśli jeszcze tego nie robicie. Generalnie możecie mi napisać w komentarzu, czy ćwiczycie w ten sposób, czy ćwiczycie do upadku mięśniowego, czy stosujecie dropsety, czy stosujecie rest pauzy. Naprawdę byłbym zadowolony, gdybyście się podzielili swoimi doświadczeniami w komentarzu właśnie pod tym filmem. Także zachęcam, słuchajcie, spróbować. Jeśli ktoś takich rzeczy jeszcze nie robił, może go to przenieść naprawdę na level wyżej. Tymczasem ja zmykam. Trzymanko, hej!